Zimno! Cześć, mama!
Tak.
Cześć, mamo, cześć, tato!
Ale ciśnie.
No uważaj, kałuża!
Ej, i piwo.
Ej, jeszcze, ej, jeszcze!
Tutaj, tej barierki.
Po co?
I patrzcie na tą wodę. Cały czas nie patrzcie na most, ani na brzegi, tylko skupcie się na wodzie.
Po co to da?
Jest wrażenie, że odpływamy, nie?
No lepsze. No.
Nie możecie na brzegi patrzeć jakby co.
Czy to film? Powerade Zero! My to na stronę wystawiamy, nie?
Mów o czym innym.
Z tym Powerade'em Zero. O, już bierze? O, już bierze, nie? Szybko. I nas wszyscy bierze.
Się nerwuję.
A ta wieża, którą widziałem zdjęcia.
Dobra. Kondycja.
Stasiu, sapiesz!
Stasiu, sapiesz!
Wchodzimy. Nie?
Złodziejami.
To nie do mnie?
Tak. Mów.
Co jutro będziemy robić?
Na kruki jedziemy.
No co?
Kruki. Teraz te wydmy są niewidoczne. Trochę zresztą widać Szołpińskie.
Panie Adamie?
Tak.
Tam jest nasz dom, nie?
No. Spróbujemy przybliżyć.
Nie, on jest tam.
Nie, tam.
Nie, tam.
Tam.
Dobra, tam.
Opatrzajcie najpierw na tej mapie sobie. No.
Paliwo tutaj się wylało.
Czemu ta woda się nie rusza?
Bo tu Herobrine nie zaczęło, bo to jest woda z Minecrafta.
Ja wodę z Minecrafta.
No?
No woda w Minecrafcie jest taka jakaś dziwna.
Jo.
Nie do końca przezroczysta. Jak on to zrobi, proszę państwa?
<laughs> Potrzymaj. To jest jak woda z Minecrafta, super sprężysta.
No. Jo, dziwi się, że gdy bije ręką.
Zachoma! Drzewo.
Nie wypadają z niego.
Ej, ten kij się w ogóle nie rusza.
Ej, albo jeśli chce przestawić lodówkę, niszczy ją. I dziwi się, że...
Ale mnie właśnie ciekawi.
Oprócz tego strasznego obrazu z tyłu.
Nie no, bez filmu.
Paparazzi!
Poczekajcie, tam jest
Jak smakuje naleśnik?
Duży.
Naprawdę.
Prawdę mówić?
No.
Ale nie chcę zasmucić pana Adasia.
Ale nie, to na żywo idzie.
<laughs>
Okej.
Pozdrów mamę.
<laughs> Cześć, mama.
No.
Tak naprawdę to mi nie smakuje trochę.
Aha, no.
Jo. A ty?
No sam zamówiłeś.
Słucham?
Sam zamówiłeś.
No wiem.
A Jasiu czeka i czeka, o.
Tak?
Paweł.
Z Młodzina został tylko 4 kilo syru.
Nie, teraz pana nagrywa. Siema, Eniu.
Jeszcze walniesz!
Zero
O, parkingi! No, zamknij się. Pola namiotowe. O, widzę już.
O, tu będziemy.
Wow.
Ty, Albeka się odkręca. To jest odkręcone.
Czapka. Bocian.
Sama głowa, sama głowa została.
Moja siostra! Siema, Heniek. On naprawdę jest taki wielki?
No.
No jest, jest.
No.
Magda!
Mhm.
On naprawdę jest taki ogromny?
Wow.
Dokładnie. Wielkości są oryginalne.
O, Edyta!
No.
Albeka, jaka ta łasica jest mała.
Tak?
No.
No, kuna.
Ja mam
Kuna, ale fajne, kuna.
To
O.
Tchórz.
malutka.
Ej, patrzajcie, tchórz.
Gdzie?
No, fajną ma minę.
Ojeju.
Jerzyk.
Ziomuś.
A wie pan, że ja widziałem prawdziwego?
Ej.
Na schodach.
No ja też nie raz.
Na schodach.
O, patrz!
Tak.
Żółwieli.
Dzik europejski. Gdzie on jest?
Tam stoi.
A tam. To u góry to jest bielik, nie?
No.
Szkoda, że nie można kilka guzików, żeby one się ruszały. Ojeju, prawdziwy borsuk.
Gdzie?
Przed tobą.
No.
I prawdziwy lis. Nigdy nie widziałem borsuka i lisa. Ja widziałem.
Ja widziałem lisa.
Sarnę widziałem z bliska.
O, i malutka sarna. Malutka sarenka jeszcze.
Sarnę widziałem.
A tą małą?
Łosia widziałem, bielika widziałem. Co, łosia widziałeś?
Dobry dzień,
No.
Indianie! Impreza! Indianie!
Jest 150% normy.
Jest 300% się podpisał.
Ty, ona jest
Ona jest dziurawa. Ja chyba dano tego.
Malina. Malina ciągnie. Filmowa hulajnoga.
Boję się ubić.
Głowy szybki.
Jo, i taką wielką minę zrobię.
O, dawaj Malina. Zacięła się. To jest to jakby taka łopatka, co pan trzyma.
Co?
Nie, łopatka ta, co pan trzyma. Ładnie pachnie.
No już akurat wszystko zrobione jest do każdego, do zupki.
No nie fair.
A.
No co byś teraz pomógł? A tu jest do masło jeszcze do ubicia. O, jak chcesz chętnie pomocy, to proszę, o tu, tu.
O.
I to tak trzeba stopniowo, stopniowo ubijać. I tu trzeba trzymać, żeby to masło nie wyleciało. O tak. Do góry i na dół. Jeszcze wyżej troszeczkę. O, i tak delikatnie. O, tak się ubija masełko. Widzisz? No ja tak dla ciebie jeszcze prasę znalazłam.
To jest maślanka?
No, jest śmietana. I do śmietany się wlewa właśnie śmietanę i się ubija, żeby wyszło masło. I będzie maślanka i masełko.
Fajnie się ubija. Mama ci wygląda jak guano.
Jak pachnie. Prawdziwy tort. Ej, nie wchodzi.
Tylko nie, on zauważył, że...
A tylko jest jedno tam? Z prawdziwymi tymi?
A ja jeszcze nie. O,
Ja mam małą głowę.
No, co tam jest?
wow. Muszę ci się ledwo przyciskałem. Ja mam małą głowę. To mam tak zrobię.
Nie wiem, tłuszcz, jest słonina.
A, słonina.
Słoninka.
Daniel.
Dzik.
Wszystko dynamiczne.
Matko.
Nie bój się.
Żeby na takim dywanie chciał leżeć. Ja jem gofry!
Trochę sypie.
Ja żrem gofry, ja żrem gofry!
Ja jem gofry!
Dzień dobry, ale masz uśmiech ładny, czerwony.
Co to jest?
Dżem z czarnej porzeczki.
Czyli to? To jest to.
Nie.
Grzewiny masz.
Tak? A, tak.
Dużo tej czarnej porzeczki.
No.
No.
Mogę dorzucić.
Tak.
No.
Do ostrzenia nożem. I
No, dobra, jeszcze dalej, no, jeszcze dalej, do końca. Na dół, na dół na chwilę pani. Na dół, na dół, bo cała dziura to... No, musi, pukaj, pukaj, śmiało, śmiało, śmiało. No, no. Ona pójdzie, pójdzie. No, pójdzie, pójdzie. Tak, pukaj. Pukaj. Tak, i na dół, na dół, na chwilę, na dół, na dół, na dół, na dół, na chwilę, na chwilę, na chwilę. O, widzisz, dobra, i tu z powrotem. I znowu, o. I na dół na chwilę, i tu, na chwilę, na chwilę, na chwilę. O, widzisz, idzie w dół. I no.
Mi?
No.
Śmiej się w moją butelkę.
Spoko. Chciałbym być przepustka.
Ale właściwie to dlaczego można łowić jest dozwolone tylko od wschodu do zachodu słońca?
Jak jest
Fajnie. Jest już mniej niż więcej do plaży.
Tak?
Ach.
No.
No nie wiem.
Od razu się zapadło.
Tak, ty.
No.
Daniel, ty grubasie.
Nie wolno, ej, bo jak było.
Ja sam jestem gruby.
Co tam, Stasiu?
Wszystko okej.
Okej?
Mhm.
Nogi bolą?
Troszeczkę.
Troszeczkę. A Pawła?
Już nie.
Już nie. Ale za chwilę będą boleć. No. To jest nasz kierunek na plaży.
Nie.
I mamy.
Hurra! Jak Bear Grylls.
Tak.
No.
Jak fale.
Jakby. Tak jakby.
No słuchaj. O kurde. No Budapesztowa.
Jedna?
Duży.
To jest jedna?
Fajnie. Fajnie.
Fajnie jest.
Duże fale, nie?
Tak.
No. Cali moksi, ale fajnie.
Tak.
No.
Całe mokre buty.
A ja tylko troszkę.
Panie Adamie, to jest jedna?
Tak.
Aha.
Dwie.
Dwie. Tak myślałem.
O, i snajper. Wariactwo!
Tak właśnie Obama na szybko. Widzieliście przed chwilą wolno, patrzył się w tył. To sobie to był jego tył.
No. Ej, on zrobił nam kupę.
Czy on właśnie dokonał ekstremisji?
No. Szczerze?
Czarny piór.
Hello.
Film? Nie, pan.
Tak inaczej.
Widać smołodzino.
Smołodzin.
Smołodzino, jak jeszcze.
Ja.
O.
Morze celne. <laughs> Morze czarne. Trochę się boję.
Jakie masz okulary, nie?
Co pan Adam robi?
Zdjęcia.
I'm sexy and I know it.
I'm sexy, I'm know it, know it, know it, know it.
Nie wiem, głupot, bo to cały świat będzie oglądał.
Słucham?
No.
Ależ ty masz szpetną główkę, kaczuszko. Masz, położę ci. Straciła włosy. Jo, zakryję ci tym. Po co? Ja już się z tym męczę od 15 minut.
A co wy tu robicie? Co to jest?
Pizzę!
Pizza?
A, przykleiłem.
Margarita?
Daj tą mąkę. Zaraz. No smaruj to, że...
No czekaj, mąkę wezmę, będziesz lepiej.
O. Jo, mama, nie wpuszczaj. Nie wpuszczaj nas do...
No, ciekawe będzie.
No trochę nierówna.
Zrobiłeś już tę?
Tak, nie wiedziałem, że masz taki talent.
Bardzo.
A tu co mamy?
Kolejne ciasto. Żebyśmy się jeszcze bardziej ubabrali. O!
Dobra.
Dobra, idź umyj ręce, ja to sam zrobię. Nie, czekaj. Ja to zrobię! Ja to zrobię! O, weź trochę tę rękę.
Kot wam pomoże.
O, chodź, Kiciuś, zamocz tu ręce.
Nie, to będzie farsz.
Jo, kot to będzie farsz. Kot to będzie... O, daj to. Rozsmaruj to tu. O, już gramy? Okej. <laughs> Jesteśmy na planie. Zapal światła.
Fajne mam ręce, prawda?
Jo, zrobiliśmy ciasto! Przytul mnie, mamo! O, daj ciasto.
Tutaj kolegę trzeba zabrać.
Paparazzi! Tylko żadnych zdjęć.
Weź to w dół.
Headshot.
No co, tak zamilkli.
A, headshot.
No, puść to w dół.
I wanna get a dance club.
On ma snajpera!
Yeah.
On zabił twojego człowieka!
Zawody zaraz będą. Patrz, tatusiu, ja piję soczek.
On!
Ja chciałbym pozdrowić tatę i mamę, i ciocię, i babcię, i Kubę, i Piotrka, i Lary Jane.
To leci na żywo.
No więc ej, zapraszam na ulajka, przecież to jest Nie.
No life Nie, ja sobie biegał w kółko.
Pan nagrywa?
Ej.
Tak? Nie widzę. A!
Stasiu to tak! Nie, Jasiu to tak. To chyba ty.
Ui.
Mówię szczerze, on jest teklem!
Ui. A to będzie na...
Ej, to było ja.
Czy to won tam na szyczeń?
No spokojnie.
Tak, wiesz? Widzisz tam ile Chciałbym
Chciałbym mieć wrótki wyposażone w kół.
mieć prywatną chatę. Ej!
Troluję, nie? Chciałbym mieć wrótki wyposażone w kół.
No powiedz!